Witam wszystkich, cześć i czołem, biodrem i kolanem, czym tam jeszcze można witać. Zapraszam do obejrzenia drugiego meczu z finału ym, European Battle kropka net Invitational, rozgrywany w Polsce w Złotych Tarasach yy, w Multikinie. W finale oczywiście spotkali się Liquid Ret, niebieski Zerg i czerwony Protoss, czyli NaNiwa. Tak, yy, i jest to oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, finał. Pierwszy mecz wygrał <clears throat> ten pan, mały spoiler, ale naprawdę yy, polecam obejrzenie pierwszego meczu. Tak, yy, gracze spotkali się tym razem na mapie Shakuras Plateau, bardzo znana mapa, przez większość lubiana, ja sam osobiście ją lubię. Yy, na tej mapie można naprawdę yy, przez Zerga zagrać mocno ekonomicznie. Tak, yy, gracze zespawnowali się na godzinie, yy, jak to będzie godzina, na przykład tutaj będzie siódma trzydzieści, a tutaj będzie na przykład piąta trzydzieści, niech będzie, czyli na dole mapy. Yy, już tutaj Overlord został wysłany w dobrą stronę, yy, ta probka została yy, też w, do, też w dobrą stronę od razu wysłana, yy, ponieważ w inne miejsce nie mogło zostać, jedynie mogły o tutaj Zerg mógł tutaj wysłać, a Protoss tutaj mógł wysłać yy, zwiat, ponieważ na tej mapie tylko takie są miejsca do spawnowania. Tak, mamy tutaj jedną probkę, najprawdopodobniej postawi Gatewaya albo Forge'a. W tym międzyczasie już Zerg yy, robi spawning poola. Yy, tutaj ten Overlord gdzieś yy, leci, gdzie on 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 leci, gdzieś tutaj na górę mapy. Najprawdopodobniej nie wiem po co, nie mam pojęcia. Yy, po co tutaj ta dronka? Tak, haczerka, ukryta haczerka! No, brawo, szacun dla Reta, że postanowił, że postanowił taką rzecz zrobić. Ukryta haczerka, yy, pierwsza ekspansja, nie w naturalu, który jest bardzo łatwo bronić ze względu na dość małą rampę jak na naturala. Yy, tylko o tutaj, dalej trochę od swojego maina i w ogóle postanowił tutaj wybudować swoją ekspansję. Tak, yy, Protoss tym razem, Forge wybudowany, Gateway się buduje, tak samo Photocannon, a także Nexus, czyli no dość wczesna ekspansja z jednej i z drugiej strony. Yy, tak, Overlord tutaj już podleciał, już wie co robi. Yy, Protoss tutaj widzi wszystko, Forge'a, Photocanona, Gatewaya, a także tego yy, Nexusa. Czy widzi tą Znaczy widzi to, tak, dopiero teraz zauważy tą haczerkę yy, yy, Protoss, czyli że no musiał mieć niezłą minę, jak zobaczył, że... Chociaż nie, nie pamiętam, czy, czy miał dziwną minę, jak zobaczył tą haczerkę, ponieważ oglądałem na żywo ten mecz. Ale tak już trzecia, dru, przepraszam, trzecia haczerka, druga ekspansja, te, tym razem w naturalu, grana przez Protossa. E, tutaj królowa idzie e, już do tego naturala. Tak, ta probka najprawdopodobniej zostanie zniszczona, nie wiem, zaraz zobaczymy. E, tak, e, Cybernetics Core budowany. O, ta probka zaraz zostanie zniszczona, chociaż nie. Ma na e, dwa strzały od Zerglinga, ponieważ Zergling zadaje pięć obrażeń. Nie, najprawdopodobniej nie zostanie zniszczony. Zniszczona ta probka, ponieważ yy, cały czas musi się pancerz odnawia. Tutaj nawet ta probka wzięła, zaprowadziła tuż prost, tuż po, po, prost wprost pod fotokanona yy, Naniwy, żeby został zniszczony. Ekspansja Zerga yy, druga działa, pierwsza działa też, a ekspansja w naturalu Protossa też w miarę działa. Tak, pierwszy Stalker wypada, yy, Warpgate Technology budowany, a także plus jeden do ataku, no, czyli że idzie <laughs> yy, od razu w upgrade, dopiero szósta minuta, a już yy, Protoss yy, w upgrade, w upgrade idzie, a to nawet była już piąta, ponieważ to się od dziewięćdziesięciu sześciu sekund buduje, już mamy sześć czterdzieści dwa, czyli że już podczas piątej minuty szedł w upgrade Protoss. Tak, co my tutaj widzimy? Tak, kolejne dwa gatewaye i yy, ta, taki budynek zwany po polsku Radą Zmroku, a po polsku to jest no Twilight Council, tak, Twilight Council, nie bójcie się, pamiętam. Ile mam tutaj tych cztery nowe gatewaye, czy że można powiedzieć taka typowa protoska four gate'ówka, ale mam tutaj, tutaj z tym pięć i sześć gatewayów, czy mamy yy, six gate. Taki, z, takim, takie, taki mój zmyślny yy, build. Tak, to nie jest śmieszne. Dobra, ale wróćmy do meczu. Warpgate Technology już zaraz się skończy budować, plus jeden wybudowany i plus dwa już się buduje. Dwa gazy na, w naturalu, y, już się, już się jeden skończył budować, drugi też, czyli że Protoss szykuje coś naprawdę y, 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 stawia na jednostki z gazu.
Tak, może produkcję to już włączymy, jednostki po prostu uwłączymy. Ile mamy? No Zerg widać, że ekonomię ma mocniejszą, sześćdziesiąt jeden dronek do czterdziestu y, probków. Armia też niczego sobie, cztery stalkery i dwa sentry przeciwko pięć zerglingom i cztery, czterem roachom. Chociaż... Choć nie, raczej nie, raczej Protoss by nie miał w tej chwili szans. Tak, mamy tutaj kolejne dwa ekstraktory w Zerga. Roach Warren już dawno wybudowany, skoro ma z te roache. W komorze ewolucyjnej są ataki miotające Zergów, czyli że upgrade'y, upgrade'y, upgrade'y z jednej i z drugiej strony. Tak, tutaj już te trzy ekspansje na razie Zerg nie decyduje się, chociaż ma dość w miarę dużą nadwyżkę minerałów, ponieważ nie ma gazu, nie ma gazu, nie może budować niektórych jednostek. Powinien między innymi w Zerglingi pójść, skoro ma taką nadwyżkę minerałów i, i overlordy się już z, zabezpieczyć. Ale to szczegół z tym. Zerg na razie nie decyduje się na kolejną ekspansję. Tutaj widać, że Protoss wychodzi z bazy. Tak, tutaj ta wieża Selnaga została odbita od Zerga. Kolejne cztery stalkery dołączają do tych. Tak, tutaj Overlord zostaje zniszczony, ale no, tutaj armie spotykają się, o, o wiele mniejsza armia Protossa. Może ja tak to... Yy... Armia, tak, a. Mamy sto, tak, to jest, to jest praktycznie masakryczna yy, liczba, osiemdziesiąt Protossa do stu pięćdziesięciu ośmiu Zerga. No to to nawet nie powinien się angażować w, tę, w tą bitwę yy, Protoss, ponieważ no, szczerze powiedzmy, dostałby taki łomot, żeby się nie pozbierał przez dłuższy czas. Teraz mam no trochę już większy, ale Zerg też nie pozostaje w tyle. Tak, force fieldy poszły. Yy, tutaj, ale ładnie to zrobił Zerg, oflankował przeciwnika. Tutaj z jednej strony Roche, z drugiej strony Zerglingi. Tutaj przyzywa nowe jednostki Protoss, myśli, że jeszcze zdoła to wygrać. No ale no nie no, musi uciekać, musi uciekać. Mamy siedemdziesiąt cztery do stu pięćdziesięciu pięciu. <clears throat> Moje gardło no już powoli nie wyrabia. I ucieka do swojej... Ucieka do swojej bazy Protoss. Powinien tutaj wybudować, tak. Yy, coś tutaj chronoboostuje, najprawdopodobniej Gatewaya. Tak, yy, Zerg wchodzi, Zerg wchodzi do bazy. Wchodzi do bazy, tutaj te stalkery blinkiem weszły do bazy, ale tutaj jest masa roach, tutaj nie ma szans Protoss.
Yy, powinien poddać grę jak najszybciej i wstydu oszczędzić, ponieważ to jest masakra, co robi tutaj Zerg. I czy, i czy będzie, czy Ret będzie mistrzem? Czy Ret wygra te, ten turniej, czy wygra, czy wygra? Tak, good game, pisze NaNiwa. Tak, po dwóch meczach to pierwszy mecz jeszcze był w miarę taki przyzwoity, w miarę wyrównany, a ten drugi to już była istna masakra. Protoss y, po, po prostu sobie nie poradził, to było yy, po prostu tak, jakby Protoss był mrówką i Zerg po prostu go, yy, Liquid Ret po prostu go zmiażdżył jednym ruchem i nawet nie, nie dał nic powiedzieć Protossowi. No to tak, Liquid Ret wygrał turniej na, tak zwany, nie tak zwany, tylko po prostu to był European Battle net Invitational. Yy, turniej rozgrywany w Polsce, w Złotych Tarasach, w Multikinie. Yy, sam osobiście byłem na tym turnieju i bardzo polecam na przybycie na podobne turnieje. Najbliższy to chyba będzie, jak mi wiadomo, dwudziestego czwartego września, też w Warszawie, też w, też w Złotych Tarasach, yy, tylko zapomniałem, jak się nazywa. Yy, w opisie na pewno podam yy, link do tej strony. Ja na pewno tam będę. Tam będą właśnie gry takie jak StarCraft, Counter-Strike i o ile pamiętam FIFA jedenaście, tak. Na pewno będę na tym turnieju, ponieważ no po prostu uwielbiam, uwielbiam jeździć od teraz, <laughs> uwielbiam jeździć na takie turnieje. Później jeszcze najprawdopodobniej będę na World Cyber Games w październiku, więc no na moim kanale widzieliście moją twarz, ponieważ robiłem taki mały High Heels z tego, z European Battle net Invitational. Jeżeli byście mnie spotkali, zagadajcie, pogadajcie, bardzo będę tym ucieszony. No to tak, będę już kończył. NaNiwa przegrał, tyle że razem z Retem pojadą na BlizzCon reprezentować Europę. Ret zdobył dziesięć tysięcy euro i tytuł najlepszego Zerga w Europie, najlepszego w ogóle gracza StarCrafta w Europie. Ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, czekajcie i czekajcie na następne replaye. Na razie, cześć.